Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra. I witam Was w kolejnym odcinku z gry Graveyard Keeper. Tak, i teraz tak. Nasiona chmielu, czy to nie będzie czasem tak, że to będzie musiało być pewnie tam, gdzie winogrona? Hmm. No zresztą zobaczymy. Ale mi się wydaje, że tak, że tak to będzie musiało wyglądać chyba. Otwórz, patyków nie mamy. Hmm. Winogrona nie powyrastały. Czy my tu mamy jakieś patyki, żeby można było sprawdzić? Mhm. Może być tak, że to będzie właśnie po to potrzebne. Ale to zaraz zobaczymy. Dobra. Damy sobie może tu zasadź. Tak jest. Czyli będziemy mogli robić piwo i sprzedawać piwo. No i będziemy musieli zrobić też złote piwo po to, żeby... No to teraz tylko trzeba będzie dorwać pięć patyków. Chyba wystarczyło, ale nie jestem pewny, więc kopnę jeszcze tak. Tu jest jeszcze patyków, także będziemy mieli gdzie sadzić. Ok, jeszcze jedno. Damy sobie tutaj. I co? I zasadź. Proszę bardzo. A ten chmiel w sumie wezmę do domu, zrzucę go naszym, pod naszym domem tam, e, gdzie mamy te prasy do winogron i tak dalej. No i co? Wstaje dzień. I dziś wielki dzień, bo oddajemy kościół. Co prawda jeszcze cmentarza nie zrobiłem, ale będziemy mieć kościół. Czekajcie, skoro ja mogę zobaczyć, o, mógłbym zrobić, proszę bardzo, więc ja myślę, że to wykorzystam. Oczywiście, jeżeli mam zboże, a nie wiem, czy mam. Mam mąkę. Nie mam zboża. Woda by mi się przydała na pewno.
Na drugi dzień widzę, znaczy się na za ten znowu będzie dzień kupca. Właśnie, kasy nie wziąłem od kupca. Nie mamy zboża. A mamy nasiona zboża? Dwa. Więc trzeba będzie znowu iść do rolnika nakupować nasion, ale ja może bym sobie coś tutaj, nie wiem, zrzucił. Zrzucę sobie tak. To, to i gwoździe. I ten jedwab chyba mi nie będzie już potrzebny. Hmm. Receptura alchemiczna. Co żeśmy się nauczyli? Wykonaj mikstura pamięci, niestabilna, zawodna, nieznośna. Należy spryskać nią oboje oczu. Nie wiem, na co to jest potrzebne, no ale okej. Dobrze, chodźmy porozmawiać z panem proboszczem. Nie wiem, czy pierwsze odprawimy mszę, czy z panem biskupem. To jest biskup. Wszystko z lokalnego surowca, oprócz jedwabiu na ławach. Kupiłem go od mojego przyjaciela kupca. Ech, ci kupcy, osobiście najchętniej wygnałbym ich z królestwa, co do jednego. To prawdziwi siewcy grzechu, kupcy, aktorzy, lekarze. Kościół zapewnia wszystko to, co oni, tyle że święte i bardziej prawe. Dobra. Dość już widziałem, myślę, że ten kościół jest gotów, by stać się katedrą. A, czyli jednak nam chyba... Chyba tak. Dobrze, weźmy modlitwę i zobaczymy, ile teraz będzie wpadać. Teraz to mogę być w szoku. Wykonaj. Chcę powiedzieć kilka słów, ile ludzi przyszło w ogóle. No ja wiem, czy... No, można powiedzieć, że jest więcej. O, krucyfiks. dziesięć, czyli jeszcze dwa, to dwanaście wiary wpadnie. Jeszcze jakbym miał jeszcze jakąś lepszą modlitwę, to w ogóle. O, trzynaście, proszę bardzo. No to skoro trzynaście, to jest przebicie prawie o połowę. To w takim wypadku ile my zarobimy?
No ja bym powiedział, że mniej płacą teraz. trzy sześćdziesiąt, dwa osiemdziesiąt. Hmm. No mniejsza z tym. Zobaczmy, czy jeszcze możemy coś zbudować. E, właśnie. Co jest potrzebne na ławkę? Ławka kościelna, deska i gwoździe. Myślę, że to możemy zrobić. Czekajcie, ile, mm, ile będzie kosztowała jedna ławka? Ławka kościelna, sześć desek i cztery gwoździe. sześć desek i cztery gwoździe. Wiecie co, ja sobie od razu to zrzucę, żeby nie chodzić z tym wszystkim, bo znowu będę miał zapieprzony cały ten. Dobra, to, to, to. Dziękuję. Jeszcze mamy tutaj coś do przebadania. Z tego co pamiętam, wziąłem od ee, wiedźmy. A, no nie wysypało się jakoś dużo tych punktów. Dobra, zbadaj. No dobra, i trochę, no. E, roztwór przyspieszający też możemy zbadać. Wpadną zielone punkty. Chmiel. Chmiel. Przedmiot można rozłożyć na proszek i płyn. Proszek i płyn. Ciekawe, co będzie z chmielu. Na razie nie będę może tego sprawdzał, szkoda mi. Ale jak idę tędy, to będę wiedział, ile potrzebuję chmielu na piwo, więc może będę mógł jeszcze coś pokombinować z alchemią. Trzy, tak jakby. Wychodzi na to, że trzy chmielu, pięćdziesiąt wody i piętnaście zboża. To czekajcie, skoro jestem tutaj, a nie mamy składników, to zrzućmy ten chmiel. Ok. <clears throat> I teraz tak. Szukamy, czy mamy deski i deski i gwoździe. E, tu mamy gwoździe. Desek nie mamy. E, gwoździe mamy. Desek nie widzę dalej. Nie ma. Musielibyśmy zrobić deskę. Zróbmy to.
Właśnie, jeszcze tego, żebym nie wyzbierał. Dobra. Wszyscy ten... Nie wiadomo za co się chycić. Nie. Biskup jeszcze jest, czy już poszedł? Raczej chyba poszedł, nie? Nie, jest jeszcze. Nie to, nie to, nie to. Chciałem z nim porozmawiać. Czy może istnieć? Aha, to macie katedry. Wstecz, handluj. Co ty, gościu, masz? Co ty, gościu, tu masz ciekawego? Masz jakieś kadzidła, jakieś super modlitwy. Myślę, że może kiedyś od ciebie to kupię. Nie wiem, czy będzie mi się chciało samemu robić te modlitwy i tak dalej kombinować. Chociaż mamy tam te złote, te, te, no. Zobaczymy. Mm, ławka kościelna. Aha, czyli jednak nie możemy tego zrobić. Tak. Czyli wychodzi na to, że... Czyli wychodzi na to, że musimy mieć zrobiony cmentarz na te dwieście punktów, żeby... Ale przynajmniej będziemy mieć już przygotowany towar. Zrzucam to, zrzucam deski. Ok. Sztabka żelaza. Dobrze, a skoro się będzie zbliżał dzień kupca, to myślę, że pasowałoby coś wyzbierać i zasadzić znowu. Nie wiem, co zrobimy tym razem. Aha, właśnie, ja jeszcze nie byłem tam po kasę nawet. No, ale zbieramy wszystko, bo wiadomo jak to jest, że czemu nie chciało wpaść, nie wiem. Mamy jeszcze miejsce, mamy. Zrzucimy wszystko. Zobaczymy, ile to tego w ogóle wyjdzie. Czy będziemy mogli jeszcze zrobić jakąś skrzynkę z tego, czy nie za bardzo. Cebulę, dobra. Myślę, że coś będzie można zrobić. A może soczewica, albo będzie brakowało. Nie wiem. Zobaczymy zaraz. Zrzućmy te nasiona tutaj wszystkie. Okej. Chyba wszystko. O, wiary nie zrzuciłem.
Czyli co? Nie mamy już nic chyba. No, nie ma nic. E, dobra, to co ja tak chciałem? Mm, właśnie. Pasowałoby się zrobić jeszcze właśnie ten. Weźmy tak. Weźmy może znowu sześćdziesiąt kapusty i z pięćdziesiąt marchwi. Sól tam była w domu, to mam nadzieję, że to wystarczy. No, żarcie się przyda, nie? Hmm, kapusta, dobra, tak, kapusta. Bierzemy marchew całą i bierzemy cały, yy, cały, całe ten, yy, miska kiszonej kapusty. No robi się ładnie, także znowu będziemy mieć żarcia. Ile będzie? Będzie ponad pięćdziesiąt misek. pięćdziesiąt osiem misek. No to to mnie cieszy. Dobrze, to teraz tak, chodźmy jeszcze, bo dziś jest dzień wdzięczki, tak? Z wdzięczką nie mamy za bardzo nic do, do rozmowy. Właśnie, przecież ja miałem iść po kasę. Jeszcze za tamte skrzynki nie zrobiłem nic. Nie, do, nie wziąłem kasy nawet. A przecież żeśmy troszkę zarobili, nie? <clears throat> Także, a jutro jest znowu dzień kupca. sześćdziesiąt dwa srebrne, dwadzieścia pięć brązowych. Pięknie. Mamy złoty sześćdziesiąt sześć.
Hmm. E, szkoda mi tego żelaza, ale... Hmm. No zobaczymy, co będziemy mogli zrobić. Najwyżej, nie wiem, odpuścimy sobie, zrobimy może jedną skrzynkę z... Bo wątpię, żeby mi zdążyły warzywa do jutra wy, wyrosnąć. Co mogę zrobić? O, dobra. Czyli jedna skrzynka będzie na pewno. Czyli poszła e, soczewica. Czyli mógłbym zrobić gwoździe. Mógłbym narobić gwoździ. Ile tam w ogóle mamy tych sztabek? osiemnaście sztabek mamy? Hmm. Hmm, gwoździe. No dobra, to to jedną, e, jedną skrzynkę zrobimy z gwoździami. I więcej raczej nic, bo szkoda mi trochę tego żelaza. Hmm. No nie mamy innej opcji. No to jest na tej właśnie zasadzie, że no... Czekajcie, co ja mam przy sobie? Nie mam nasion, nie. Okej. To muszę soczewicę na... Zapomniałem zasadzić jeszcze soczewicę. Dobra, więcej nie ma. Tu też nie mamy nic do sadzenia, nie. Okej. Hmm. Idziemy teraz popatrzeć na cmentarz. Jeszcze. Jutro będzie dzień kupca. Z kupcem też chyba nic nie możemy zrobić. Bodajże buduj. O, jest drewniany modlitewnik. Potrzebowałbym książkę. Grządka kwiatowa, trawnik. Kawałek kamienia i... Czekajcie. Aha. Czyli jest w zależności od kamienia. No to torf mam.
Tej książki na pewno nie będę miał. Myślę, że trawnik możemy zrobić. Tylko że tak, sześć kamienia i dwa torfu. Więc trzeba by było z bardzo dużo kamienia. Z torfem nie będziemy mieć problemu, bo mamy go chyba dość trochę tam u siebie, na, właśnie tutaj na ogródku, ale jak stoimy z kamieniem? Kawałek kamienia dwa. Eee, tu jest sześć. Czyli już mamy osiem. I tu nie mamy nic. Hmm. Sól. Sól bym zrzucił tam w tym. Porzucam te warzywa. Rzucę jeszcze to. Gwoździ też nie potrzebuję. Dobra. Gwoździe sobie tu siedzą. Kamień bym ze sobą wziął. To zrzucę tutaj i wiarę też zrzucę tutaj jakby czasem. Więc co robimy? Mm, proste. Kopalnia. I teraz tak, przerabiamy tą, tą rudę żelaza. Całe te, te. To weźmiemy sobie do, do domciu, żeby przepalić w piecu i dalej mieć dużo żelaza. I jeszcze dwa. Pięknie. Ok. I teraz idziemy pokopać trochę tego kamienia. Eee, co tak przycięło? O, zmęczony jestem i spada mi energia, no ale...
Dobra, mamy umieść, umieść. Ile z tego będziemy mieć w ogóle? Gdzie to jest to? Tu. trzydzieści kawałków kamienia, trzydzieści. Tam było bodajże sześć kamienia i dwa torfu na jeden trawnik. Nie wiem w ogóle, jak ten trawnik wygląda. Hmm. Zobaczymy. Możemy ukopać jeszcze akurat dwa. I zobaczymy, weźmiemy ten torf, zrobimy ten trawnik, zobaczymy, ile to podniesie punktów naszego cmentarza. No bo tam, szczerze powiedziawszy, trzeba dość dużo tego. No teraz jak zrobiłem ten, e, to ogrodzenie kamienne, to bo bodajże mamy dziewięćdziesiąt punktów. Dobra, e, oni nie ukopali jeszcze żadnej rudy, nie. Dobra, to przenosimy się do chałupy. Który piec jest w ogóle tego trzeciego poziomu? Ten. To myślę, że tu się będzie szybciej prze-, przepalało. Niech się robi. Teraz tak, bierzemy jeszcze torf. No, mamy tego torfu trochę. pięćdziesiąt. Myślę, że będzie wystarczyło. Zobaczymy, ile tego w ogóle możemy zrobić. No i myślę, że dzisiaj będę już kończył. O, już mnie coś plecy bolą. Nie, nie dam rady tak wysiedzieć długo przy komputerze. Eee, ale co chcieliśmy zrobić, to zrobiliśmy. Dobra, trawnik dwa, trawnik trzy, trawnik cztery. Aha, czyli to tak działa. Dobra, zróbmy tu. <clears throat> A może być też tu. Gdzie jeszcze byśmy mogli go zrobić? Nie da się rady tego obrócić. Dobra, niech będzie tu. Tu. Aha, tu nie mogę. Tu też nie mogę.
I dajmy tu. Ile tego jeszcze mogę zrobić? No i niech będzie tak na razie. Tu już nie wsadzę, tu nie wsadzę. Okej. Jakość cmentarza sto dwadzieścia dwa. Jak wygląda nasz kościół ładnie? Hmm. Cmentarz, teraz trawnik. No ale żeby zrobić takie grządkę kwiatową, żeśmy robili. Trawnik, trawnik. Dobrze. To w takim wypadku przenieśmy się jeszcze pod martwym koniem. No czekajcie, jak już tu jestem, sprawdźmy. Handluj. Co ty, gościu, masz? Dalej nie masz złotego piwa. Czyli nie masz nic, co by mnie interesowało, można powiedzieć. A gdybym ci chciał sprzedać czterdzieści dwie miski, cztery. Nie, to się nie opłaca. Ty masz, czekaj, ty masz miskę, gdzie masz tej miskę kiszonej kapusty? Ty masz za dwadzieścia pięć, aha, a ode mnie kupisz po osiemnaście. To bez ściemy. I tak na tobie zarobię. Przyniesę ci tutaj pakowane mięso, wino i tak dalej. Rozmawiaj, handluj. Detale złotej biżuterii. pięćdziesiąt? Czyli jak będę chciał kupić dwa, to nie, no to nie. Eee, co ja bym mógł od ciebie wziąć? Wezmę nasiona. Wezmę po to, żeby robić złote. Hmm. Czerwone wino. I dalej masz burgery, ale czemu ty nie możesz mi tych burgerów sprzedać? To ja, chłopie, tego nie mogę zrozumieć w ogóle. Sztab, sztaba srebra. Ciekawe. Nie. Bierzemy winogrona. Okej. Właśnie, my jeszcze musimy przynieść skrzynki. Zapomniałem przecież o tym. Mi się zbłaźnił ładnie. Jasny gwint, no.
Dobra, dosuń ją. Dosuń ją do ściany i lecimy. Ok. Załatwione. Także teraz już myślę, że będzie wszystko spoko. Znowu wpadną jakieś pieniążki. A ja tymczasem się z wami żegnam. Znowu prawie trzydzieści minut nagrania. Także dziękuję za to, że byliście. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Grał z wami Góral. Pozdro z gór. Trzymajcie się, cześć.